Ponad stu samorządowców i sympatyków Stowarzyszenia Dolny Śląsk dwadzieścia jeden spotkało się we Wrocławiu. Reprezentowali cały region. Wśród uczestników nie zabrakło wrocławskich radnych z klubu prezydenta Rafała Dutkiewicza i liderów stowarzyszenia. Spotkanie zdominował jeden temat – kampania przed jesiennymi wyborami samorządowymi.
Ona będzie jednak bardzo modelowana ze względu na to, co się wcześniej będzie, będzie wydarzało w czasie wyborów prezydenckich, w okresie, w okresie wakacyjnym, prawda? Czyli, czyli po prostu obserwując to wszystko, co się dzieje na scenie ogólnopolskiej, to, co się dzieje na Dolnym Śląsku, będziemy, będziemy musieli reagować bardzo elastycznie.
Podkreślano, że kampania będzie miała charakter obywatelski ponad partyjnymi podziałami. Dutkiewicz potwierdził, że wraz z prezydentami Bolesławca, Lubina i Świdnicy będzie tworzył niepartyjny komitet wyborczy.
Z całą pewnością, i to za to, co mówię teraz, biorę pełną odpowiedzialność, to będzie mm, kampania, której nie będzie w ogóle agresji. To, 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 to nie będzie kampania przeciwko komukolwiek, to będzie tylko i wyłącznie kampania obliczona na to, żeby na Dolnym Śląsku było jak najlepiej i na możliwie duże obudzenie energii, energii społecznej.
Niepartyjny komitet wyborczy wystawi listy kandydatów do Sejmiku Wojewódzkiego w jesiennych wyborach samorządowych. Znajdzie się na nich między innymi prezydent Świdnicy Wojciech Murdzek.
Nasi mieszkańcy chcą głosować na konkretne nazwiska, chcą wybierać konkretne osoby i same szyldy nie są tym najważniejszym. I tą wolę mieszkańców myślę, że trzeba zauważyć i dać szansę. Też dać szansę kolegom, koleżankom, którzy niekoniecznie widzą siebie w strukturach stricte partyjnych, a jednak mają dużo dobrej woli, dużo dobrych pomysłów i chcieliby tą energię spożytkować dla wspólnego dobra.
Nasza różnorodność to odpowiedź na partyjny monolit. To słowa Pawła Wróblewskiego, szefa Stowarzyszenia Dolny Śląsk. Można je traktować jako podsumowanie spotkania w Ossolineum.